Zioła w kuchni są bardzo ważne, tak samo świeże jak i suszone. Oprócz tego, że wzbogacają smak potraw, to też wspomagają nasze trawienie, yy, mają różne właściwości lecznicze. Yy, dlatego warto stosować zioła w naszej kuchni, yy, pamiętać o tym, doprawiać przede wszystkim te ciężkostrawne pokarmy, jak na przykład kapustę, która jest bardzo popularna. Warto jest również uprawiać własny ogródek, nawet przy niewielkich możliwościach i przy braku jakich, jakichś zdolności ogrodniczych możemy w naszym ogródku trzymać rośliny jak na przykład melisę, miętę, yy, szczypiorek. Dzięki temu nasze posiłki będą smaczniejsze i bardziej wartościowe. Jeśli już myślimy o zakładaniu własnego ogródka, warto jest trochę poeksperymentować, zainteresować się tym, jakie rośliny możemy jeść. I nie mówię tutaj o bardzo popularnych i znanych roślinach, ale warto też na przykład zasadzić, wysiać w naszym ogródku na przykład nasturcję, która ma jadalne nie tylko liście, ale także kwiaty. Są one nie dość, że smaczne, to piękne i dzięki temu nasze posiłki będą o wiele, wiele lepsze. Można także spożywać na przykład ogórecznika lekarskiego. Smaczne są również bratki, które bardzo często mamy w naszych ogródkach. Kiedyś bardzo popularną rośliną był cząber. Nasze babki, prababki dodawały jego gałązki do niedzielnego rosołu, żeby poprawić jego trawienie. Teraz niestety ta roślina jest coraz mniej popularna. Bardzo bym chciała, żeby wróciła na nasze stoły, ponieważ dzięki niemu y, nasze potrawy są lżejsze do strawienia. Warto jest dodawać go na przykład właśnie już do wspomnianej kapusty, do innych roślin, na przykład do roślin strączkowych. Dzięki temu będzie nam łatwiej strawić te pokarmy. W przypadku jakichś dolegliwości żołądkowych można również zaparzyć y, łyżeczkę suszonego ziela wrzątkiem, pod przykryciem trzymać około pięciu minut i później można taki napar sobie wypić. Pomoże on nam na różne dolegliwości. W naszych warunkach klimatycznych możemy uprawiać naprawdę szerokie spektrum ziół. Może to być melisa, może to być mięta, może to być szczypion, bardzo popularny i łatwy w uprawie nawet dla amatorów. Możemy taki szczypion y, posadzić u siebie na parapecie, wystarczy nawet włożyć cebulę do niewielkiej ilości wody i potem ona wypuści ten szczypion, a jego spożywanie jest bardzo cenne dla nas.
Dlatego warto, warto spożywać zioła i suszone, i świeże w każdej postaci, najlepiej w dużych ilościach. Zanim zastosujemy jakieś zioła, zanim przygotujemy napar albo odwar, warto jest zapoznać się z tym, jak dane zioło musimy przygotować. Niektóre zioła możemy parzyć świeże, niektóre lepiej jest parzyć suszone, niektóre parzymy pięć minut, inne dziesięć, inne piętnaście. Czasami możemy po prostu zalać nasze ziele wrzątkiem, czasami musi to być gorąca woda, a czasami trzeba przygotować odwar, czyli zasypać nasze ziele i gotować je na przykład dziesięć piętnaście minut. Warto się zapoznać z przepisem, zanim zaczniemy obrabiać, przygotowywać, yy, dane zioło.